Cześć.
Madame, proszę bardzo. Proszę, to jest pismo. Proszę przeczytać.
Madame?
Tak, tak, madame.
Okej, dobrze. No i co?
No nie wiem, czy jest tak dobrze, skoro za chwilę nie będziemy mogli tutaj grać.
O, dlaczego?
<laughs> Dlaczego? No dlatego, że nie zapłaciliśmy rat.
No kto nie zapłacił?
No przecież nie ja.
A kto to podpisał?
No pewnie nie Helena Grossówna. No tak, bo ona tu występowała wiele lat temu. I myślę, że nie w takim otoczeniu przy braku pieniędzy. Był rok 26, 1926.
Ale wtedy też nie było pieniędzy, kobieta ciągle likwidowali i znowu tworzyli, likwidowali i tworzyli.
A ona tu występowała i tańczyła.
Tańczyła. Mhm.
O, jak dobrze być na scenie, na której ona występowała, co?
Tak, całkiem nieźle.
To jest to właśnie.
Ale nie miała takiego sprzętu, trzeba przyznać.
O, sprzętu może nie miałam, reflektorów, światła, ale za to ten teatr, ta bombonierka.
Mhm.
No, było.
Złoto było.
I garderoba być może była wspólna. Słuchajcie, zapraszamy, pokażemy wam.
Tędy przechodziła Helena Grossówna.
Tak, jak Helena Grossówna.
A takiej góry to nigdy nie widziałam.
Nie, nie, ale tak.
Wszystko jest nowoczesne.
Ale wiesz, czego myśmy nie widziały? Za naszych czasów już nie było. Budki suflera, no zadomwiała.
Budki suflera. Garderoba. A w jakiej garderobie siedziała? W mojej czy w twojej?
Nie wiem.
Po prawej czy po lewej?
Tego to nie wiem, ale sprawdźmy. <laughs>
W przyszłym roku będziemy obchodzili stulecie powstania Opery Pomorskiej w Toruniu. Stworzył ją Karol Benda z gronem bliskich współpracowników i w ramach tej Opery Pomorskiej swój debiut teatralny, taneczny zaliczyła Helena Grossówna. Była torunianką, urodziła się w Grodzie Kopernika w 1904 roku i tutaj w 1925 roku, kiedy Karol Benda założył, stworzył Operę Pomorską, debiutowała na scenie w Księżniczce Czardasza Imre Kalmana. Właściwie można powiedzieć, że uczyła się na deskach toruńskiego teatru zawodu tancerki, baleriny.
Tutaj też w latach 30. już po wojażach paryskich została choreografką, prowadziła własne zespoły dziewcząt i chłopców, jak się wtedy mówiło z angielska, girlsów i boysów. Tańczyła na toruńskiej scenie w dziesiątkach przedstawień tańce wszelakie, od polskich po amerykańskie shimmy i Charlestona, no i te oczywiste walca wiedeńskiego, czardasza w operetkach węgierskich, austriackich i niemieckich autorów.
My byliśmy sąsiadami tego budynku, poznawaliśmy jego historię między innymi dzięki mieszkańcom Mokrego. Niektórzy z nich pamiętali jeszcze panią Helenę, która się tu pojawiała. Patrzyliśmy na ten budynek ze smutkiem, widząc, że on coraz bardziej umiera. No i wreszcie dotarła do nas wiadomość, że mają go burzyć.
Dzięki temu, że w tamtym czasie prężnie jeszcze działało Towarzystwo Opieki nad Zabytkami, oddział w Toruniu, mieliśmy prawo do tego, żeby złożyć wniosek jako organizacja pozarządowa o wpis do rejestru zabytków, który zgodnie z prawem samo jego złożenie wstrzymuje wszelkie prace budowlane na 30 dni. Konserwator wojewódzki stanął na wysokości zadania i przyjął z dużym zrozumieniem ten wniosek. Bardzo się cieszymy, że ten dom stoi.
A ja się bardzo cieszę, ponieważ tutaj już zauważyliśmy, że na jednej z cegieł jest ślad napisu, a my również na stare napisy polujemy, także bardzo się cieszę, że jeszcze jedna historia z tego domu wychodzi.
Dzisiaj chciałbym w tym podsumowaniu raz jeszcze przypomnieć o Helenie Grossównej, niesamowitej postaci, nie tylko naszego kina, ale myślę światowego. To, że pochodziła z Torunia, z bardzo ubogiej rodziny, mieszkała w skromnej kamienicy, którą zresztą dzięki tutaj inicjatywie wielu fajnych ludzi, którzy nie chcieli, aby została ta kamienica rozebrana, poszła w niwecz, przenieśliśmy ją po prostu w inne miejsce. Ten dom dzisiaj ożył, no i planujemy, aby teraz na Woli Zamkowej wspominać nie tylko Grossównę, ale w ogóle historię naszej kinematografii. To miejsce stanie się na nowo ważne i to dzięki naszym społecznikom. No i dziękuję wszystkim, dzięki którym mogliśmy ten obiekt uratować i przywrócić mieszkańcom.
Szczytem kariery Heleny Grossówny były ostatnie lata przed wybuchem II wojny światowej spędzone w Warszawie, występy w kabarecie, w teatrze, a nade wszystko w kinie. Wojna, jak wiemy, zmieniła radykalnie sytuację polskich artystów. Grossówna zaangażowała się w działalność Armii Krajowej, pracowała w kawiarni prowadzonej przez przedwojennych polskich aktorów, ale jednocześnie wypełniała misję dla podziemnego państwa polskiego. Przeszła Powstanie Warszawskie, trafiła do obozów jenieckich i wróciła do Polski po wojnie. Zaangażowała się w teatrze Syrena, występowała w niewielu już filmach, już raczej w rolach drugoplanowych, na przykład, ciekawostka, w roli matki niesfornych bliźniaków w filmie o dwóch takich, co ukradli księżyc.
Znajdujemy się w domu Heleny Grossównej, popularnie nazywanym obecnie już domem Heleny Grossównej, chociaż to jest jeden z przejawów architektury szkieletowej powszechnej dla Torunia w wieku XVIII, szczególnie XIX, kiedy Toruń rozwijał się i na obrzeżach miasta wówczas powstawały całe kompleksy budynków mieszkalnych, gospodarczych wykonanych w architekturze szkieletowej. Architekturze, która ma to do siebie, że przetrwała tylko dzięki temu, że była używana. Dzisiaj znika. Ten dom został zdemontowany w miejscu, gdzie stał pierwotnie, przeniesiony w to miejsce i jest odtworzony w formie takiej, jakim on był, poza ścianami działowymi, których nie zastosowaliśmy, ale pokazując, jaki był jest ich rysunek. A dlaczego? Ano dlatego, że w tym miejscu jest galeria, miejsce pracy twórczej, miejsce spotkań młodzieży, dorosłych, tych wszystkich, którzy zainteresowani są filmem, historią, wolną myślą kulturową i kulturalną. Tym wszystkim, co wiąże się z Heleną Grossówną i jej spuścizną.
Była wielką artystką, była ciekawą tancerką. Jako teatrolog mogę powiedzieć, że zazdroszczę kinomanom, filmoznawcom tego, że mogą ją podziwiać do dzisiaj. Gdyż wszystkie role teatralne, tańce w operach, operetkach odeszły w przeszłość.
Chciałam zainspirować wszystkich Państwa, szczególnie osoby w wieku już senioralnym, że jesień życia nie musi być smutna i pusta. Ja również tego doświadczyłam, stając na deskach teatru naszego Horzycy. Inspirowałam się Heleną Grossówną. To pozwoliło mi stać się również jakąś współautorką tego spektaklu. I nigdy, nigdy nie powinniśmy tracić nadziei, bo ona jest naprawdę warta tego i umiera ostatnia. Wychodźmy naprzeciwko swoich marzeń.
Powoli kończy się Rok Kobiet Odważnych, który ogłosiliśmy w naszym województwie jako 2024. Wyjątkowy rok. Rzeczywiście mieliśmy okazję przypomnieć niesamowite postaci związane z naszym regionem. Zachęcam do przeanalizowania tych wszystkich wydarzeń, bo ich naprawdę wiele. Wspomnienia snuliśmy zarówno podczas konferencji, spotkań z młodzieżą, ale również w naszych publikacjach, chociażby bardzo popularnych w naszym regionie i nie tylko komiksach. Wiele postaci właśnie kobiet pokazaliśmy w tej formie, tak aby była ona przystępną dla młodego odbiorcy w szczególności. I zachęcam Państwa do poszukania odważnych kobiet, może nie na kartach historii, nie w encyklopedii, ale w waszych domach. Ta odwaga kobiet nie tylko przejawia się w historiach indywidualnych postaci wybitnych, które znamy z kart historii, ale ona jest obecna wśród nas w naszym codziennym życiu, więc życzę takiego właśnie odkrycia i takiej puenty 2024 roku, że kobiety odważne były, ale są wśród nas i będą.